Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Dzisiaj temat trawnika. Pokażę, jak w 10 krokach doprowadzić swoją trawę do takiego wyglądu. Powiem, ile to kosztowało pieniędzy, ile energii i czy to jest finalny efekt, który chciałbym uzyskać. I oczywiście, jak bardzo musimy uzbroić się w cierpliwość, by taki efekt osiągnąć. Zapraszam na film. Jeszcze chwilka co do trawnika. Zobaczcie, jak on ogólnie wygląda. Źdźbła bardzo zielone, dość długie, bo ja koszę na 5,5 cm, więc widać tą trawę dość wyraźnie. Ma takie jasno-zielonkawe przebarwienie, ale to jest ta wiechlina roczna i jej ciężko się pozbyć i nie mam zamiaru nawet się w to bawić, ale trawniczek wygląda fajnie. Można powiedzieć, że wygląda jak dywan, fajnie się po nim chodzi, uwielbiamy po nim chodzić, nie ma żadnych chwastów i jest naprawdę dość równy. Po tym czasie mogę stwierdzić, że już jest praktycznie wyrównany. Dodatkowo tutaj, gdy robimy takie wycięcia przy trawniczku, no to fajnie się akcentuje wszystkie krawędzie i wygląda to naprawdę kozacko. Ale przejdźmy do konkretów. Co trzeba zrobić, żeby mieć taki trawnik w 10 krokach? Pierwsze i podstawowe to oczywiście podłoże. Jeśli zaczynasz od zera, to wymiana ziemi to fundament pięknego trawnika. Stare, gliniaste, zbite podłoże, jeżeli macie na przykład u siebie na działce, a najprawdopodobniej tak jest dlatego, że większość nowo budowanych domów jest po prostu na działkach rolnych, no i ziemia wygląda jak wygląda. Więc te zbite, stare podłoże przeważnie nie przepuszcza wody i utrudnia rozwój korzeni trawnika, bo oczywiście, aby mieć piękny trawnik, no to korzenie muszą się rozrosnąć. Oczywiście całą tą starą ziemię trzeba zebrać. My zbieraliśmy to mini koparką i wozidłem. Zajęło nam to około 2 dni. Całe wywiezienie ziemi plus nawiezienie nowego trawnika w dwie osoby, tak? Czyli mini kopareczka, wozidło i robiliśmy to razem z moim ojcem. Z tym, że na całym terenie, a nie tylko na tych 300 metrach trawnika, które posiadam. Co się stanie, jeżeli tego nie zrobisz? Najprawdopodobniej po kilku miesiącach będziesz musiał robić aerację, dlatego że nic takiej trawy nie będzie, jeżeli zostawisz tą starą ziemię, ale o aeracji powiemy sobie później. Punkt drugi, piasek i daje się go około w proporcji 1 do 3, czyli jedna na przykład wywrotka piasku i 3 wywrotki ziemi. U mnie szło, mi się wydaje, że nawet pół na pół, ja dawałem tego piasku zdecydowanie więcej i nie ma co się bać dużej ilości piachu, bo jak go później zmieszamy z ziemią, to będzie, mi się wydaje, ok, jeżeli dacie nawet pół na pół, chociaż książkowo daje się 1 do 3. Co to daje? Oczywiście zapewnia przepuszczalność ziemi i lepszy rozwój korzeni, a także piasek trzyma tą wilgoć w glebie, dzięki czemu mamy dłużej zielony trawnik. Kolejny punkt, oczywiście trzeba dać tutaj glebogryzarkę i możecie to zrobić albo ręcznie, albo wynająć ciągniczek z glebogryzarką.
Ja wynajmowałem ciągniczek, zapłaciłem za niego 1000 zł. Dość dużo, jak na 2 godziny pracy, powiem Wam szczerze, że gdybym wcześniej wiedział, że to jest dość proste narzędzie, można to wynająć, powiedzmy taki dość szeroki sprzęt, 100 zł powiedzmy zapłacicie, zalejecie benzynę i 3-4 godziny wszystko możecie sobie tą glebogryzarką przejechać, ale to oczywiście kwestia tego, co kto lubi. Zapłaciłem 1000 zł za 2 godziny pracy, niestety nie zarabiam jeszcze 1000 zł dziennie, więc następnym razem po prostu wynająłbym ręczną glebogryzarkę i to wszystko przejechał i pewnie zrobiłbym to dokładniej, bo pan tą maszyną, ja widziałem, że w niektórych miejscach to nie było dość dobrze zmieszane. Jak ta ziemia teraz wygląda? Ja już tutaj się przymierzam do kopania tutaj obrzeży. Tak się złożyło, że my na całości wymieniliśmy glebę i zrobiliśmy piasek. No i w tym miejscu zdjąłem darń, więc zobaczcie, jak wygląda ta ziemia. Może zaraz wezmę łopatę. Tak to wygląda po tym czasie. Ziemia jest dość mocno zmieszana i widać jej kolor. Wcześniej tutaj była glina i powiem Wam, że było tak twardo, zresztą pokazywałem na jednym nagraniu, że nie dało się wbić szpadla w to miejsce. Nawet po deszczach, chwila, moment, 2-3 dni i było po prostu mega twardo, więc my wymieniliśmy całość i teraz jest zdecydowanie lepiej. Gdy będę chciał sadzić byliny i tak dalej, to też tutaj będzie ok. Ale wróćmy do trawnika, tak? Zrobicie glebogryzarkę, zmieszacie to wszystko fajnie i już macie idealne, można powiedzieć, podłoże pod trawnik. Kolejna rzecz, trawa. Ja używałem Barenbrugga, to nie jest żadna reklama, nic co powiem w dzisiejszym materiale nie jest reklamą, tylko mówię, co stosowałem. Barenbrugga stosowałem dopiero za drugim razem, bo na początku użyłem, może tutaj Wam wkleję zdjęcie, trawy z mikrokoniczyną, czego już nie jestem fanem. Na początku myślałem, że to będzie fajnie wyglądać i może i wyglądało nawet fajnie, ale jednak jestem zdecydowanym fanem samej trawy, tak? Już teraz jestem pewien, że drugi raz mikrokoniczyny bym nie zrobił, dlatego że wyrastają później te białe takie badylce, które usychają, ciężko potem chodzić, no i mają kwiaty, po których latają pszczółki. Zdarzyło się dwukrotnie, że dzieci stanęły stopą na tego kwiatka z pszczołą i oczywiście było mnóstwo płaczu. Z pszczołą albo z trzmielem to nie ma znaczenia, ważne, że nie było idealnie bezpiecznie, no i te białe wystające badyle nam się za bardzo nie podobały. I korzystaliśmy z trawy z mikrokoniczyny. Później robiłem tylko dosiewki w tym miejscu, a jeżeli chodzi o tamtą trawę z mikrokoniczyną, to jest tak naprawdę ta trawa. Można powiedzieć, że nic jej nie brakuje, wszystko było spoko i tylko pozbyłem się po prostu koniczyny i sam trawnik, sama trawa się bardzo mocno zagęściła i rozrosła, więc wydaje mi się, że większego znaczenia nie ma, jaką trawę wybierzecie. Ważne, by po prostu nie miała koniczyny, jeżeli chcecie mieć taki efekt. Jak siać i kiedy siać? Ja siałem w sierpniu dopiero. Lepiej jest to zrobić pewnie kwiecień, maj, kiedy oczywiście mamy wiosnę. W lipcu Bardzo ciężko, chociaż nie, przepraszam, ja siałem w lipcu, ale miałem bardzo dużo szczęścia. Dlatego, że w lipcu, tak naprawdę lipiec to jest miesiąc z największą ilością opadów deszczu w ciągu roku i z dość intensywnymi burzami albo ulewami, tak? Mieliśmy przykład w tym roku, jak dużo deszczy padało. Jeżeli będziecie siali w tym okresie, to może się zdarzyć sytuacja, że po prostu przyjdzie ulewa, zmyje wszystkie nasiona, które zasiejecie i będzie <laughs> po trawniku, tak? Będzie trzeba znowu dosiewkę robić. Ale zasada jest taka, siejemy przed deszczami, najlepiej właśnie na wiosnę albo późnym latem. Nawet jeżeli posiejecie we wrześniu, to jeszcze ta trawka da radę się w miarę zagęścić i od przyszłego roku już będzie miało łatwiej, tak? Siejemy, wałujemy oczywiście, staramy się nie za gęsto ją posiać, ale też nie za rzadko, żeby nie było tych plam. Wałujemy i oczywiście podlewamy intensywnie. Najlepiej, tak jak wspomniałem, żeby były deszcze przed sianiem, wtedy jest dopiero efekt, bo jeżeli myślicie, że samym podlewaniem dacie radę, to uwierzcie mi, nie da rady. Próbowaliśmy i ja, i sąsiad podlewać wodą z kranu po posianiu trawnika i nic z tego nie było, także lepiej poczekać na deszcze. I oczywiście najważniejsze co do trawnika, po roku czy po dwóch nie ma co się spodziewać cudu. Uwierzcie mi, nie ma co się przejmować trawnikiem, po prostu to jest projekt raczej długoterminowy, tak? Dopiero trzeci sezon ja widzę, że u mnie ten trawniczek się zrobił fajny. W drugim sezonie był w miarę ok, chociaż nie był idealny, ale dopiero w trzecim sezonie dlatego zrobił się fajny, dlatego że dopiero wtedy możemy zastosować niektóre zabiegi, które poprawią jakość tego trawnika, do których za chwilę przejdziemy. Dobra, kolejna sprawa, koszenie. Koszenie regularne, najlepiej na tą wysokość, tak jak wspomniałem, 4,5-5,5 cm i w zależności od pory roku, im później w lato, tym wyżej. 5,5-6 cm też może być, tak? Jeżeli macie sierpień, wrzesień, to już można troszeczkę podnosić wysokość koszenia trawy, dlatego że będzie ona po prostu mocniejsza. I co najważniejsze, koszenie regularne. Dla mnie oczywiście game changerem jest kosiarka autonomiczna i każdemu ją polecam. Tym bardziej, że ceny niektórych modeli już naprawdę są przystępne. Testowałem ostatnio kosiarkę za niecałe 3000 zł i daje ona sobie tutaj radę i to jest kosiarka na RTK, tak, na GPS i daje sobie tutaj swobodnie radę. Nie będę reklamował, dlatego że nie chcę, tak? Nie jestem pewien tej kosiarki, więc nie będę chwalił. Testowałem inną kosiarkę, która naprawdę dawała sobie radę, której też nie będę wspominał nazwy, bo jeżeli chcecie, to wróćcie sobie na kanał. Tamta kosiarka, jestem pewien, że sobie dała radę, bo ją testowałem już dość długo i była super. Jeżeli chodzi o kosiarkę autonomiczną, nie ma znaczenia, jaką wybierzecie, czy weźmiecie kablową, RTK, pod względem trawnika oczywiście, tak? Bo mają swoje wady i zalety. Ja akurat w tym momencie po przetestowaniu kilku kosiarek na RTK kupiłbym tylko i wyłącznie kosiarkę na RTK, tym bardziej, że ich ceny są coraz bardziej przystępne, dlatego że kosi szybko, kosi równo, dokasza wszystko i ogólnie nadąża, tak? Bo jeżeli na przykład taki trawniczek już tak jak mój jest bardzo gęsty, padają deszcze, ja go nawożę, tak, wrzucę jakiegoś azotu, mocznika czy coś takiego, to moja kosiarka na kabel nie dawała sobie rady. Po prostu ona odwiedza niektóre miejsca rzadziej, tak, bo nie jeździ równo, tylko się odbija od ścianek i powiedzmy ja wypuszczałem ją 4 razy dziennie, czyli jakieś 8 godzin łącznego koszenia i ładowania, łącznie, tak, 8 godzin. Ładowanie, koszenie, ładowanie, koszenie i ona jeszcze się wtedy nie wyrabiała po tym azotowaniu. Dobra, ale do brzegu. Dlaczego kosiarka autonomiczna? Dlatego, że częste koszenie bardzo zagęszcza nam trawnik i sprawia, że ten trawnik jest zieloniutki, ładniutki i przyjemny dla stóp. Jeżeli będziecie kosić trawnik raz w tygodniu albo nie daj Boże raz na 2 tygodnie, czego w ogóle nie polecam, bo wtedy nie ma szans na ładny trawnik i będziecie to robić ręcznie, to nic z tego nie będzie. Jeżeli chcecie kosić koniecznie ręcznie, tak, macie spalinówkę albo akumulatorową, tylko że pchaną, to minimum trzeba to robić co drugi dzień, żeby uzyskać jakiś fajny efekt. Jeżeli kosicie 2 razy w tygodniu, to może będą jakieś w miarę efekty, ale jeżeli tylko raz w tygodniu, to nie wróżę Wam sukcesu z trawnikiem. Trawnik nie będzie na pewno wtedy taki, jakbyście chcieli. No i nie wiem, czy wspomniałem, ale najlepiej jest to robić codziennie, czyli kosiarkę wypuszczamy praktycznie codziennie, wtedy ona skubie takie malutkie kawałki trawki, dzięki czemu nie trzeba jej zbierać, ona się rozkłada, też stanowi jakiś nawóz dla tej trawy. No i co najważniejsze, przy wertykulacji jest filcu zdecydowanie mniej niż przy zwykłej kosiarce. Ja się spodziewałem, że jak będę robił wertykulację na moim trawniku, to zbiorę nie wiadomo ile filcu, a okazuje się, że nie. Że w związku z tym, że ta trawa jest drobniutka, ona się rozkłada, to rozkłada się w całości i za wiele filcu nie zostaje. O takich drobnych kawałeczkach mówię, że trawa jest koszona wtedy na takie drobne kawałeczki. Jest nawożona, jest koszona codziennie. Zauważcie, jakie te kawałki potrafią być po jednym dniu dość duże, tak? One mają kilka milimetrów. Więc trawa nawożona, dobrze podlana, bo padają teraz deszcze, tak szybko rośnie, jak tutaj widzicie te drobinki. Codziennie koszona o godzinie 10. Kolejna ważna sprawa, wertykulacja. I to jest coś, co ja dopiero zrobiłem po 2 sezonach na moim trawniku. Czyli tak naprawdę przecinamy tą trawę, wyrywamy stare korzenie. Troszeczkę ta wertykulacja, muszę Wam powiedzieć, że wyrównała mi ten trawnik. To jest właśnie coś, o czym wspomniałem, że ten zabieg można wykonać dopiero po roku albo po dwóch najlepiej. A do tego czasu miałem bardzo nierówny trawnik, bardzo mi się nie podobał. Kosiarka jeździła, to widziałem, że się trzęsła po prostu po tym trawniku. I trzeba po prostu uzbroić się w cierpliwość, musi minąć ten odpowiedni czas. Gdy zrobicie wertykulację, zrobicie ją porządnie, najlepiej głęboko, to wtedy troszeczkę ten trawnik się wyrówna, wygładzi i podejrzewam, że za rok, jak zrobię jeszcze raz wertykulację, zrobię ją też bardzo głęboko, to jeszcze będę miał równiej na tym trawniczku.
Chociaż wertykulacja nie służy oczywiście do równania trawnika, ale efekt się taki uzyska. Wertykulacja jest po to, żeby właśnie pozbyć się filcu z ziemi, żeby troszeczkę wzbudzić korzenie, poprzecinać je i trawa wtedy po czasie oczywiście, po kilku tygodniach wygląda rewelacyjnie. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Aż 89% osób, które mnie ogląda regularnie, nie subskrybuje, więc jeżeli widzisz jakąś wartość w moich nagraniach, zapraszam do subskrypcji. Dobra, dalej, kolejny punkt. Jeżeli mamy plamy bez trawy, tak? Czy robić tam dosiewkę? Słuchajcie, ja robiłem dosiewkę w miejscach, o takich, o może tutaj pokażę na przykładzie. Dlaczego mam tutaj taką plamę? Bo ja przenosiłem tą studnię, to jest z zaworami do zraszaczy, studnia z zaworami do zraszaczy. Przenosiłem ją z tego miejsca tutaj, musiałem tutaj to wszystko wykopać i stąd się zrobiła taka plama, ale miałem takich miejsc dużo więcej. Miałem te miejsca tu na trawniku, tam na trawniku, tu na środku trawnika miałem tych miejsc. Jak się tego pozbyć, czy to się samo zadzieje? W tym miejscu robiłem delikatną dosiewkę, ale zobaczcie, robiłem tą dosiewkę z 3-4 tygodnie temu. Jakieś tam ździebełka trawy wychodzą, ale jest to za mało. Najlepsze, co może zrobić i najprawdopodobniej to bardzo poprawiło mój trawnik, to jest nakłuwanie. Ja nakłuwałem swój trawnik przed deszczem i to jest rzecz, która zajęła mi troszeczkę czasu, bo chyba półtora godziny trwało nakłuwanie mojego całego trawnika. Nie miałem żadnych kolców, nie używałem kolców do walca, tylko wziąłem widły, normalne, zwykłe widły i chodziłem i ręcznie wbijałem w miejsca, gdzie trawa nie rośnie. Tu dla przykładu pokażę. Chodziłem, wbijałem ręcznie, tak, do gdzieś takiej głębokości, tak naprawdę najgłębiej jak się dało. Nie patrzyłem na to, że tutaj coś wychodzi, kawałek ziemi, tylko wbijałem. Oczywiście takie coś, czyli puste plamy dzieją się w miejscach, gdzie jest sucho i najczęściej te miejsca są bardzo twarde. Teraz mieliśmy dość deszczowe dni, nawet bardzo deszczowe dni ostatnim czasem, więc tutaj jest fajna ta ziemia do wbijania, ale w miejscach, gdzie było bardzo sucho, to nawet musiałem pomagać sobie nogą, wstawać dwiema nogami i nakuwać. I nakuwałem tak cały trawnik przed deszczem i powiem Wam, że to robi robotę i zrobiłem to tylko jednokrotnie, tak? Jednokrotnie w tym roku. W zeszłym roku robiłem, ale tylko w takich miejscach, gdzie były te plamy. A w tym roku robiłem praktycznie na całym trawniku dość szybko po wertykulacji, bo wyglądał on słabo. No ale efekty przyszły natychmiast, tak? Gdy tylko nakłułem tymi widłami wszędzie w okolicy, to efekty przyszły bardzo szybko, bo tam dostaje się wtedy szybciej woda. Ta ziemia się troszeczkę bardziej miękczejsza robi, tak? Bo ją troszeczkę zruszamy, no i efekty przychodzą szybko i są spektakularne. Kolejna rzecz, opryski. To jest coś, czego część ludzi na moim kanale nie lubi i ja to rozumiem, szanuję, ale jednak aby mieć taki fajny trawnik, bez oprysków się nie obejdzie. Ja stosowałem w swojej karierze ogrodnika chwastox na trawę.
Robiłem to w tym roku wiosną, ale nie polecam tego robić wiosną. Tak naprawdę tylko z jednego powodu, że później po tym trawniku chodzimy, tak? Przyjdzie wiosna, przyjdzie ciepło się zrobi i my oprysk puścimy na trawę i pod nim chodzimy. Jednak zdecydowanie lepiej było i skuteczne było, dlatego że ja pozbyłem się całej koniczyny z tego trawnika, robiąc tylko i wyłącznie jeden oprysk późną jesienią. To był albo końcówka października, albo początek listopada. Zrobiłem oprysk. Przez długi czas nie było widać efektów. Myślałem, że oprysk po prostu nie był skuteczny, bo oczywiście później padało, jak to w listopadzie, zimno się zrobiło, ale po kilku tygodniach okazało się, że koniczyna zupełnie znikła i to tak z dnia na dzień można powiedzieć. Wyszedłem pewnego dnia z domu i zobaczyłem, że nie ma koniczyny na trawniku i bardzo się ucieszyłem, więc nawet późnym listopadem ten zabieg sobie dał radę. I daje nam to to, że jeżeli oprysk zrobimy późnym listopadem, to my z tego trawnika późnym listopadem, późnym październikiem bardziej bym powiedział, to my z tego trawnika później nie korzystamy i te wszystkie chemikalia zdążą albo wsiąknąć, albo wyparować, albo wywietrzeć. Znaczy, jeżeli całkowicie wywietrzą, jeżeli nie, to na pewno duża ich część zniknie i nie musimy się narażać na kontakt z chemikaliami, dlatego wtedy bym to robił. Oczywiście maska to podstawa, strój ochronny. Ja stroju nie korzystałem, ale z maski korzystałem i polecam korzystać z masek przy oprysku. Kolejna rzecz, nawożenie. Jeżeli chodzi o nawożenie trawnika, to ja swój trawnik nawoziłem nawozem jesiennym, nawoziłem amoniakiem, albo może po prostu pokażę, czym nawoziłem i będę opowiadał. To ponownie, tak jak wspomniałem, żadna reklama. Korzystałem z tego nawozu. Robiłem to oczywiście jesienią i robiłem to tylko raz, więc w drugim sezonie tego nie robiłem, pominąłem. Ale nawóz jesienny ma w sobie dużo fosforu i żelaza i pomaga korzeniom się po prostu rozwijać, korzeniom trawnika, tak? Ale tutaj trzeba uważać, dlatego że w związku z tym, że jest bardzo dużo żelaza, jeżeli macie kostkę wkoło domu i ten nawóz poleci na kostkę, to będą takie rdzawe plamy, które są bardzo trudne do usunięcia. Można to robić albo krwawą felgą, albo takim zwykłym odrdzewiaczem, ale zajmuje to sporo czasu i trzeba każdą tą plamkę tak potraktować, tak? Więc jeżeli nawet nawozicie tym nawozem swój trawnik i spadnie to na kostkę, od razu trzeba to zmieść. Nie zmyć, tylko zmieść. Najlepiej się tego pozbyć, wtedy macie pewność, że kostka nie będzie zardzewiała. Kolejny nawóz, który używam, jego używałem, tak można powiedzieć, raz w miesiącu, co miesiąc, co 5 tygodni. Mocznik z dodatkiem inhibitora, co sprawia, że ten nawóz nie rozpuszcza się natychmiast, tylko potrafi się rozpuszczać na przykład przez jakiś czas, czyli amoniak, azot ogólnie jest dawkowany. I tutaj odezwą się osoby oczywiście, które powiedzą, że że lepiej jest dać mikrokoniczynę, bo nie trzeba wtedy nawozić trawnika. I to jest prawda, jeżeli damy koniczynę na swoją trawę, to nie musimy nawozić trawnika, bo koniczyna wydziela azot i po prostu nawozi się samoczynnie nasz trawnik. Ale słuchajcie, za ten worek zapłaciłem 100 zł w tym roku z przesyłką. Zużyłem pół worka. Myślę, że jeszcze maksymalnie jednokrotnie będę nawoził w tym roku i zostanie mi część na przyszły rok. Czyli za jakieś 60 zł rocznie mam piękny, idealny trawnik, fajnie nawożony i nie muszę mieć koniczyny, a o jej wadach wspominałem Wam wcześniej, więc nie ma co powtarzać, tak? 60 zł na rok, 300 m2 trawnika w zupełności wystarczy i mamy piękny, zielonkawy trawnik. I oczywiście też nawozimy przed deszczem, tak? Najlepiej jest to robić przed deszczem, albo trzeba będzie lać bardzo dużo wody. Ja raz w jednym miejscu dość dużo tego nawozu sypnąłem, niechcący oczywiście mi wyleciał i wypalił mi trawę niestety. Więc jeżeli sypniecie go dużo w jednym miejscu, albo nie będzie deszczu po tym, to ta trawa może się zrobić żółta, może się wypalić i później ciężko jest oczywiście to podratować. Znaczy uratuje się ten trawnik, bo tam gdzie się wypaliło nie ma żadnego śladu, ale jednak przez jakiś czas była ona wypalona i brzydka. Także polecam robić to przed deszczem. Najlepiej jest to robić przed deszczem. Jeżeli widzicie, że idą chmury, wtedy wychodzić szybko, nawóz rozsypać i będzie idealnie, będziecie zadowoleni. Bo zlać zwykłej wody nie polecam, bo jej trzeba wylać bardzo dużo, o czym za chwilę będziemy właśnie mówić. No i oczywiście jeżeli chodzi o nawożenie trawnika, no to robot jeszcze da sobie radę, tak, jeżeli będziecie ten trawnik nawozić. Ale znam osobiście osoby, które kosiły ręcznie, dały nawozu na swój trawnik i powiedziały, że już więcej tego nie dadzą, bo nie wyrabiają się z koszeniem. Tej trawy jest dużo, trzeba tą trawę gdzieś wynosić, tak, do kompostownika albo gdzieś. Także jest bardzo dużo pracy, jeżeli będziecie nawozić i będziecie kosić ręcznie. To oczywiście nie jest naganianie na kosiarki, zaraz ktoś napisze w komentarzu, że naganiam na kosiarki, ale to rozwiązanie jest dużo lepsze i wiele osób się do tego przekonuje i jak ktoś już ma raz kosiarkę autonomiczną, to już nigdy więcej nie będzie chciał wrócić do koszenia ręcznego. Napiszcie mi w komentarzu, czy też tak uważacie, bo ja jestem tego świetnym przykładem. Nie mam zamiaru kosić nigdy więcej ręcznie mojego trawnika. No i ostatni punkt, nawodnienie. Ogólnie nawodnienie nie pomoże waszemu trawnikowi być aż tak zielonym, jeżeli będziecie nawadniać ten trawnik niewystarczająco dużo. Aby nawodnić do takiego stanu, żeby ta trawa wyglądała jak tutaj teraz w tym momencie, nie udało mi się. Powiem Wam szczerze, że trzeba by było chyba wykorzystać, nie wiem, Z 5 metrów na podlanie tego trawnika, 300 metrów kwadratowych na raz, z 2 razy w tygodniu. Ja kiedyś zrobię taki test z ciekawości, jak dużo trzeba wody wylać na trawnik, żeby był taki zielony w okresie suszy, ale do tej pory nie udało mi się. Ale nawodnienie jest moim zdaniem mimo wszystko bardzo ważne, z tego względu, że wy podtrzymujecie ten trawnik. Sprawiacie, że ta trawa, te korzenie się nie przesuszą, tak? Źdźbła może nie będą idealne, będą twarde, będą być może żółte, ale pomoże to zdecydowanie przetrwać korzeniom i pewnie też jakiejś części trawy, jeżeli będziecie chociaż troszeczkę nawadniać swój trawnik. Ja nawadniam, mam system zraszaczy i jestem ogólnie zadowolony z tego. Daje mi radę swobodnie tutaj nawodnić cały trawnik, tylko że ja nawadniam około 22 minuty, mam ustawione na jedną sekcję. Podejrzewam, że gdybym chciał mieć taki trawniczek cały czas, to w okresach suszy musiałbym pewnie z 3 razy w tygodniu podlewać i tak po 50 minut jedną sekcję. Z tego co wyliczałem, to gdzieś tak by było, więc szłoby mi jakieś 4 metry sześcienne wody na jednokrotne podlanie tego trawnika. Dajcie znać, czy warto. Ja podlewam tylko, aby podtrzymać, bo wiem, że walka w czasie suszy z takim trawnikiem to jest męka, tak? Mordęga. No nie da się po prostu, no niektórych rzeczy po prostu nie przeskoczymy, tak? A wystarczy, że jeżeli podlewacie troszeczkę trawy, a przyjdzie jakiś deszczyk, to chwila, moment, wasz trawnik robi się zielony, a gdybyśmy nie podlewali, to tak szybko on nie wraca do stanu takiego. Tutaj może sąsiad się nie obrazi, widziałem kilkukrotnie, oni dopiero planują nawodnienie, będą też robić coś takiego i widziałem, o ile szybciej moja trawa, gdy jest nawadniana, wstaje po deszczu, tak? Na przykład gdy się trafi jakiś deszcz tylko raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie, to ja potrafię mieć jeszcze zieloną trawę, no a niestety w miejscach, gdzie ktoś nie nawadnia swojego trawnika, tej zieleni nie ma praktycznie nigdy, bo po prostu ona nie zdąża się odradzać. Dobra, teraz najważniejsze, pewnie najbardziej Was ciekawi, jak dużo czasu mi zajmuje zadbanie o ten trawnik i ile mnie to tak naprawdę kosztuje. Jeżeli chodzi o czas i zadbanie o ten trawnik, to ja tylko dokaszam krawędzie, dlatego że po prostu robot nie daje rady, moje roboty nie dawały rady dokaszać krawędzi wszystkich, więc dokaszam krawędzie, dokaszam tutaj, przycinam pod kaszarką sobie pod kątem, tak, żeby to ładnie wyglądało. I raz na jakiś czas, raz na tydzień po prostu biorę ręczną kosiarkę i objeżdżam wszystkie krawędzie. Więc tak, podkaszam po prostu trawnik raz na jakiś czas. Jeżeli chodzi o oprysk, raz w roku powiedzmy zajmuje mi to 15 minut. Ręcznego koszenia nie robię, więc odchodzi. Raz w roku wertykulacja, no to wertykulacja trwa jakieś 3 godziny. Plus do tego dziurkowanie, tak, to co Wam powiedziałem, że biorę widły i dziurkuję trawnik. Raz w roku mi to zajęło. Na początku, tak, wiosna, maj, czerwiec.
To jakieś półtora godziny mi zajęło i to jest tak naprawdę tyle. Aha, jeszcze nawożenie, tak? Nawożenie jakieś 5 minut i nic więcej przy tym trawniku nie robię, kompletnie nic. Taki był mój kiedyś cel, że zobaczę, jak mi się uda ten trawnik zrobić, nie wkładając w niego pracy. Jak to mówią, uważam, że to uczciwa cena za posiadanie takiego trawnika, tak? Mieć, nie narobić się, ale tak jak Wam wspomniałem, te wszystkie punkty, które wymieniłem dzisiaj, muszą być spełnione. Wtedy nie napracujecie się przy swoim trawniku. Jeżeli coś pominiecie, to pewnie czeka Was aeracja i inne zabiegi, które poprawiają stan Waszego trawnika. Koszta. Jeżeli chodzi o trawnik, no to wiadomo, że trzeba go posiać, trzeba tą ziemię wywieźć. To tego nie liczymy. Jeżeli chodzi o koszt utrzymania, no to tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałem, nawóz, woda. Wody w zeszłym roku 100 metrów mi poszło na trawnik, a była bardzo suche lato. W tym roku zużyłem może 8 metrów sześciennych, może 10, także bardzo malutko w porównaniu do zeszłego roku, czyli 40 zł, czyli łącznie jakieś 100 zł. Dużo osób pyta, ile moja kosiarka zużywa prądu. Z danych technicznych, jeżeli jeździ codziennie, ma trawnik powiedzmy 300 metrów kwadratowych, to zużywa 5 kW energii elektrycznej na miesiąc, czyli jakieś 5-6 zł. Bardzo niewiele. Opryski to koszt jakichś 60 zł i to wszystko. Raz na rok i mamy problem z głowy. Nie wydaje mi się, żebym w przyszłym roku musiał opryski robić, dlatego że trawa już jest taka gęsta, że nie wiem, czy jakiś chwast tutaj da radę wyrosnąć. Wydaje mi się, że niekoniecznie, więc być może już w przyszłym roku nie będę musiał robić żadnych oprysków, więc te koszta nie będą takie duże, jak wspomniałem. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Wydaje mi się, że powiedziałem o wszystkich rzeczach. Piszcie w komentarzu koniecznie, czy Wam się materiał podobał i uzupełnijcie, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, albo jeżeli coś mam dopowiedzieć. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.